Małgosia jest psychoterapeutką z wieloletnim doświadczeniem. W swojej pracy wykorzystuje wiele różnych metod, ale szczególnie upodobała sobie metodę ustawień systemowych Berta Hellingera. W rozmowie ze mną opowiada, jak to się stało, że od jedenastu lat prowadzi szkołę ustawień systemowych, jak to się stało, że w ogóle została psychoterapeutką, czy osoba nieśmiała może pomagać innym. Mówi też o tym, czy buddyzm pomaga jej w pracy, a także czy jako terapeuta każdemu może pomóc. Już dziś serdecznie zapraszam na bardzo ciekawą rozmowę z Małgorzatą Rajchert-Lewandowską, psychoterapeutką.